Siemaneczko ludzie, z tej strony Creaver, witam was w kolejnym odcinku z Horizona. Dzisiaj taki będzie lekko krótki, bo... Bo co? Bo mam tutaj trochę zajęć, więc sobie tutaj, co my tu mamy? Tu mamy ognisko. Tu mamy kolejne zadania nowe. Znajdź zaginionych wojowników. Może nie tu. To, czyli może tutaj pójdziemy sobie w, tę, w tą stronę. Pójdziemy sobie w tę stronę. Sobie tylko zrobię strzały. Hmm. Przed chwilą odpaliłem system po tygodniowym nieużytkowaniu, więc może się lekko zacinać, ale to wiecie, najwyżej przerwę na chwilę i wstrzymam się. Bieguny! Jak dobrze wiecie, bieguny to jest fajna sprawa z tego względu, że... Uuu, agresor!
I pada na ziemię.
No i teraz włóczni. Dziękuję, do widzenia. Gdzieś tu był ten flaszka jego. Nie. Ej, gdzieś tu była jego flaszka. Zniszczyła się. Ogólnie tak swoją drogą. Bieguny ze względu na to, że to jest fajne, co mi się bardzo podoba. Jak mamy bieguny i mają te flaszki na górze i traficie w tą flaszką ognistą strzałą. Zrobimy jeszcze jedną. I ją podpalicie, to ona wybuchnie. Hm. Tak jest. I one się jakby same... O Jezu, co to? Coś mi się wyświetliło na monitorze. Windows się uruchamia jeszcze. Więc trzeba wziąć to pod uwagę. Dlatego ja zawsze jak zanim nagrywam, to daję sobie jakieś pół godziny, znaczy może nie pół godziny, jakieś dwadzieścia minut do piętnastu, od piętnastu do dwudziestu minut, żeby system się rozruszał, poinstalował, co chciałem instalować, bo potem to wychodzą takie krzaczki, nie? O, tutaj mamy, wystrzelimy tu ognistą, zrobimy takie, tu nie trafiłem, chyba nie trafiłem. Wow! Ej, jaki agresor! No i co, masz problem? Nie wiesz, tędy przejść. Biedaczysko. Mm, tymi strzałami to dużo nie zrobię. Uuu. Chociaż?
Oj. Jedyne, co to nie jest dopracowane, to, że leży. Eee, I oczywiście wybaczcie mi, jeżeli no ktoś powie, że no słuchaj, ty beznadziejnie strzelasz, nie trafiasz. Niestety ja gram na padzie, więc na padzie ten main mój nie jest taki cudowny.
Nadchodzą.
A niech wcale odchodzą, co mi oni. Tam jakieś skanowanie terenu. Mogłem równie dobrze się teleportować bądź yy, użyć bieguna, ale ja czasami lubię po prostu sobie postrzelać w międzyczasie, coś tam poodkrywać, pozbierać, żeby sobie tu pozdobywać pewne rzeczy. E, najlepsze jest to, że ja kiedyś, no bo strzały macie z tego okruchów, nie, okruchy i coś, jakieś takie patyki, no nie? Tych patyków właśnie z tego, tego. I ja raz te wszystkie patyki sprzedałem. Boże, ja się w trakcie walki przy bossie ocknąłem i mówię, Boże święty. A bo tam jest te diable pragnienie, czy tam jest miasto. Tutaj pójdziemy tam do dowódczyni Sony. Żuwacz.
Wyłapuję kolejny sygnał.
Jaki sygnał? A, bo ty masz tu tego, tego. Żyrafa. A to żyraf jest chyba... Gdzie jest to miasto? Tu jest gdzieś, że... Tak, żyraf jest tu. Mm, no dobra, możemy tak zrobić. Najpierw sobie pójdziemy do żyrafa. Załatwimy sobie żyrafa. Podświetli nam mapkę, podświetli nam wszystkie punkty. Będzie nam prościej. Trafiliśmy niestety w taką... No cześć. Się podpalimy troszeczkę. Uuu, ty, agresor. Tak, podpalił się. On się trochę będzie majdał. To niedługo, więc o. W idealnym momencie włócznie. Uuu, dużo mu to nie dało.
O, tu są dwa! Tu są dwa. Kubane. Mm. Mm, mm, mm. Tu są dwa. One chyba strzelać tak swoją drogą nie umieją. O, dobra, czy my mamy jakieś flaszki? Trzy, dobra. Idziemy tam do nich. One są trochę tam poobijane.
Ech, nie załapał. Za daleko.
O. Nie ma ich tu? Są tam dalej. Trzeba ich zmusić, żeby tu przyszły. Więc najlepiej sobie... Nie, odejdź od niego. Oj! No dawaj, jeszcze. Jeden z głowy, drugi przyszedł. Ciebie się podpali. Uuu. Jezu! Maria. Płoń. Ty nawet jak płoniesz, to... No nie. O nie, tu potrzeba... Się od... Najlepsze to, że w wodzie nie mogę użyć żadnej broni. On tu na mnie czatuje. On sobie już ucieknie, dobra. Łoż, się zlękłem. On tu zaraz przyjdzie do mnie.
No i znów to samo.
No i znów to tam gdzie jest. O nie, nie ta. Nara! Płoń! Mm.
On się teraz tak troszeczkę przyblokował. O, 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 ten punkt. Uuu. Czatuje na mnie, no. Ale już kuleje, już mu jest niedobrze, już jest słabo z nim. To nic. Myślę, że teraz go wykończę. Mm. Uuu, ty, agresor! <coughs> Ej, loj! Powinien spłonąć, tak w zasadzie. Ale go trochę dobijemy, on mnie też dobije. O Jezu. No niestety to jest taki...
Można już wyjść?
Można. Co jest? Jeszcze raz? A, serce piłozęba. To mogę w sumie sprzedać. Pozbędziemy się tego piłozęba. Dobra, gdzie jest to towarzystwo?
Nie mam miejsca.
O, na co nie masz miejsca? Pradawna wykałaczka, pradawna jasna bransoleta. Dlaczego nie mogę? A, zasób pełny. Mhm, tutaj mamy jakiś vlog. W ubiegłym tygodniu podczas jednej z największych operacji policji w historii U S A funkcjonariusze weszli jednocześnie do mieszkań ponad siedem, siedmiuset osób i dokonali ponad pięciuset aresztowań w oparciu o podejrzenie podźgania do przestępczej działalności za pośrednictwem prywatnych procesów informacyjnych. Jeżeli ktoś e, uważnie śledził wydarzenia z ostatnich dziesięciu lat, to on e, wie, jak należy rozumieć powyższy prawny bełkot. Aresztowanych oskarżono o udział w antykorupcyjnym wiecu, który tym odbył się w holościowej siedzibie Starling Midlink. Okej. Ja ze względu na to, że tutaj ich szukam, bo oni tu gdzieś są, sanktuarium. Tam są. Ale nie wyszli. Misje. <coughs> Nie to. Ja znalazłem tych wojowników. Są tam.
No. Ale byście mogli... Pomów. Ja chciałbym z nim pomówić, ale no. A, tu.
Przecież ja ciebie znam, dziewczyno. Co tu robisz?
Den prosił mnie, bym was znalazła. Co tam robicie?
Straciliśmy plecaki przez maszynę. Znaczy ja. My. Bez broni więcej nie mogliśmy zdziałać. Wielkie dzięki, że go zniszczyłaś. Możemy wrócić do domu. Tylko nie mów nikomu, że nas widziałaś.
Nie widziałam. Przynajmniej tego w dole. Potrzebujesz pomocy?
Damy radę sami. Nie obraź się, ale lepiej, żeby nas razem nie widzieli, bo jeszcze się domyślą.
No i dobra. Super. Dobra, wróć do Dena. Mamy tutaj żyrafa. Sobie tego żyrafa spróbujemy zeskanować. Nie wiem tylko jaki... Nie pamiętam właściwie jaki... Jaki... Coś tam kręci ten żyraf.
To się na pewno przyda.
Hmm. Wejdźmy sobie tu. Bo z tego co pamiętam, to są czujki. To czujki to jest palko licho. No cześć. I z tego co pamiętam, to są takie...
Powinnam dać radę wskoczyć na żyrafa.
Tak. To jest jeszcze jedna czujka. Stara. Żegnam.
Sygnał musi dochodzić z głowy żyrafa.
Owszem, dochodzi z głowy.
Sposób, by się tam wspiąć.
No pewnie tędy. O, akurat idzie. Pięknie zapisz. Jakie piękne ten.
Muszę dostać się na głowę.
Jakie piękny widok. Skacz. To akurat z tym żyrafem jest tyle fajnie, że on jest bardzo łatwy do wejścia. Hmm. Matko. No i dobra. On sobie chodzi, skanuje teren, skanuje okolice, a my sobie go zdominujemy i tą wiedzę pozyskamy.
Wiem, wiem. Też nie chciałabym, żeby ktoś mi majstrował przy głowie.
Daj Bejera.
Żyraf zapamiętuje wszystko, co zobaczy po drodze, po czym wysyła to do maszyny.
I mamy. Odkryty teren, tam coś mi tam pokazał. Co prawda za dużo tego nie ma, ale... Dobra, idziemy do świat Sony. O, pokaż mapę plus jeden punkt umiejętności, P D, bardzo dużo. Żyrafy są spoko, zawsze były spoko. Rejestr obserwowanych W S. Przejście na orbitę, zapytanie nawigacyjne, brak odpowiedzi G jeden, diagnostyka biernych agentów, czterdzieści trzy, czterdzieści zostają uśpione. Agenci czterdzieści trzy na czterdzieści sześć zostają uśpione. Jakieś inne urządzenia, trzy tylko.
Na pewno się przyda.
Trzy z nimi, trzy prócz niego albo z nimi. Są aktywne maszyny, ale on nie może znaleźć kolegów, jakby, znaczy no, ma, maszyna nie może znaleźć danych nawigacyjnych od innych maszyn, więc jakieś uśpione są maszyny. To nic, idziemy tam. Będziemy mieć szesnaście minut akurat mamy, więc dojdziemy do dwudziestu minut. Powiem wam, że takie nagrywanie w takim popłochu, w pośpiechu nie jest zbyt dobre, więc muszę zmienić troszeczkę podejście. Jak nie mam czasu, to po prostu nie nagrywam, bo... I, i, i zablokowała się Aloy. Skoczysz? Skoczyła. Więc także tak. No. Czy mogę wam coś powiedzieć więcej na temat tego świata, tej gry, tak żeby nie psuć wam fabuły?
To tu musieli zginąć wojownicy. Tyle zniszczenia.
Hmm. Zastanowię się po tej misji i wam powiem.
Może dowódczyni coś zostawiła. Mnóstwo maszyn. Wszystkie kontrolowane przez zabójców. Wysłali stado maszyn w dół zbocza.
Mhm.
Nora zdołali zniszczyć skaziciela. Najpierw zabójcy użyli go, by wysłać do walki inne maszyny.
Mm, na co jeszcze zwrócić uwagę tutaj? O, ktoś biegnie. A musi podejść w te miejsca. Podejdź, podejdź sobie.
Hej! Pomówmy! Polegli i ranni już zabrani. Nie ma wojowników i uzdrowicieli?
Tylko ja. Co się stało? Jesteś ranny.
Nie pytaj. Tam jest szaleństwo. Sona wysłała mnie, bym zdał raport. Teraz na nic się nie zdam.
Czy to na zabójców?
Varl powiedział, że Sona tropiła zabójców. Znalazła ich?
Szliśmy ich tropem, ale bez przerwy wysyłali na nas te swoje skażone maszyny. Rany zaczęły mnie spowalniać, więc dowódczyni mnie odesłała, żeby inni wiedzieli, że nie dała za wygraną.
Więc byłeś tu, kiedy oddział wpadł w zasadzkę.
Tak jest. Myślałem, że nie ma nic gorszego od próby, ale się myliłem. Dowódczyni spóźniała się, zbierała tylną straż. Wojownicy na czele, żądni zemsty, wpadli w pułapkę. Straciliśmy wielu ludzi. Gdyby Sona nam nie pomogła, nikt by nie przeżył.
Ruszyłam, by odnaleźć Sonę. Wiesz, gdzie teraz jest?
Wiem tylko, gdzie się rozstaliśmy. Przy metalowej wieży, na południowy wschód od ruin Diablego Pragnienia. Szukaj wzniesienia za nią z samotnym głazem. Ja ruszę do obręczy i opowiem Varlowi, co się stało. Niech Wszechmatka da ci siłę. Przyda się, skoroś sama.
Czyli wiemy co i jak. Um, czyli musimy się udać dokładnie tu. Z tego względu, że ona tam poszła za tymi zabójcami dalej, za tymi skażonymi maszynami, no to musimy się za nią udać. Teraz tak, gdzieś mamy, możemy tak pójść. <coughs> Jezu, dalej mnie <clears throat> kaszel trzyma. Tu kiedyś było miasto. Ogólnie historia jest taka, że historia jest taka, że no popierdzielamy sobie dziewczyną, która strzela z łuku. Świat jest zrujnowany, rozbity, miasta są rozwalone, no ale ludzie żyją, więc skąd to się wzięło, tak? Jakieś maszyny latają zamiast zwierząt, są zwierzęta, ale jakoś nie widzimy większych hipopotamów i tak dalej. Są jakieś króliki, dziki i tak dalej. I co się zadziało? I w tej historii się dowiemy, co się zadziało tak naprawdę z tym światem. Czemu świat ma się dobrze, tylko są maszyny zamiast zwierząt i to wszystko, te ruiny, te miasta są poburzone. Mm, więc tego się wszystkiego dowiemy, tylko ja muszę znaleźć... A, dalej chodź. Ale to się rozwinie to w czasie, nie będę wam nic mówił, to wam na pewno się spodoba, bo cała ta fabuła tej gry mnie pociągnęła ją, pamiętam, że przeszedłem chyba w trzy dni, bo byłem po prostu chętny dalej to zwiedzać i oglądać. A na ten moment sobie po prostu zapiszemy, ja skończę, to dlatego taki krótki materiał i widzimy się w następnym odcinku, a ja się zbieram do roboty, więc trzymajcie się mocno, na razie i hej.